Siemanko, siemanko, jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku z Hardcora w Minecraft na Hardkorowo, dokładnie tak się seria nazywa. Słuchajcie, jeśli lubicie tę serię, to wiecie, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dzięki wielkie za to. A jak już zostawiliście łapeczkę w górę, to, wy, to wiecie, zobaczyć, czy subskrybujecie ten kanał, tak, jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, dzięki wielkie za to. E, także no, ostatnio byliśmy tutaj w jaskiniach, trochę sobie tutaj e, zadymki porobiliśmy, e, za, zaczęło być niebezpiecznie, typu jakieś tutaj złe szkielety zaczęły nas atakować, także robimy operację fallback, fallback, uciekamy stąd, dosłownie, idziemy stąd, się zawijamy, e, manaty, e, idziemy na chatę sobie zrobić coś, coś co mogę zrobić, bo jak widzicie nawet ja tutaj nie mam jakiegoś seta, żeby cokolwiek jakoś przetrwać walkę z tymi e, złymi potworami e, i lecimy do góry, tak. Jeśli chodzi o ostatni odcinek, to naprawdę bardzo długo się przetwarzał. Pamiętacie, jak go wstawiłem, to go nazwałem YouTube, kiedy przetworzysz ten odcinek, czekam dwa dni. No i w końcu się przetworzył tam po trzech tych dniach, tam, tam dobę później, czy dwie doby później już widziałem, że normalnie było wszystko, także zmieniłem już tytuł, e, wszystko elegancko. E, no i słuchajcie, tam jeszcze była jedna rzecz, że leciała sobie muzyka, stwierdziłem, że a puszczę z innego źródła, bo fa fajna muzyczka leci, no copyright, wiecie, bez praw autorskich, sobie sobie wrzucajcie i tak dalej. A tu myk, cztery prawa autorskie mi wyskoczyły na odcinku, ja tak, a no. I to fajnie, to fajnie, naprawdę bardzo się cieszę, że tak ludzi okłamujecie, yy, sz szanuję was, naprawdę, tak was szanuję, że już nigdy na tamten kanał nie wejdę. Yy, i wracam do tej playlisty, która sobie tam wcześniej leciała, po prostu od początku puściłem. Tym razem na kompie, na którym gram, może tutaj będzie jakoś ją yy, okej słychać, jeśli będzie nie okej, to, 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 to tam ją trochę inaczej. Fajne jest to, że na tym kompie, na którym gram, to w ogóle na YouTubie nie siedzę, także ustawienia głośności zostaną jakie były. Jak już się raz dobrze ustawi, to już, to już będzie yy, good, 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 tak. <laughs> Będzie all good. Dobra, a węgiel zbieram, bo mi się, mi się przyda, aczkolwiek kilof mi się zepsuł. Eee, mam jakiś kilof? Nie mam. Co ja, co, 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 co ja klikam? Halo. Wait. Mm, mam dwa żelaza przytopionego, a to akurat cała trójka jest gotowa na, na kolejny kilof. No, elegancko. Myk, zabieramy to i idziemy dalej. Idziemy dalej, kurde. Trzeba ten węgiel ogarnąć to. O, tak, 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 żelazo, zawsze na propsie. Tylko czy mój, czy, czy... Jak to jedna sztuka? Halo. Czuję się teraz jakbym, jakbym diaksy znalazł, wiecie, tak, o, diament, będzie dużo diamentów, a tu jeden i tak, o, thanks for nothing, nie? <laughs> Co jeszcze chciałem powiedzieć, słuchajcie, już była aktualizacja, już jest snapshot szósty, tutaj jeden osiemnaście Minecrafta. E, zaktualizowałem go, ale słuchajcie, miałem ostatnio live'ika, widzieliście z Minecrafta jeden osiemnaście i, i tam, na, tam na tym live'iku szukaliśmy portalu do, do Endu. Z tym, że go nie znaleźliśmy, perła nas źle prowadziła, także jest opcja, że na tym save'ie, na którym teraz y, gram, jak już będę rzucał te perły, żeby szukać e, portal, to to go nie będzie w tym miejscu, bo to prawdopodobnie bierze seeda, a jak coś się zmienia w World Generatorze, to wiadomo, seedy już inaczej działają.
E, I jest taka opcja, że ten portal gdzieś sobie tutaj jest na mapie, ale perłami go nie znajdę. Także jeśli już przyjdzie pora, że będę chciał pójść się ponaparzyć ze smokiem, to, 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 to trzeba będzie chyba pocheatować. <laughs> Coś mi się tak wydaje. Bo znaleźć bez perełki portal w Minecrafcie, w nowym Minecrafcie, szczególnie tutaj, gdzie te jaskinie są odrąbane w kosmos, to będzie to tragedia, tragedia. Tak, tam na live sobie poradziliśmy tak, że my Game Mode jeden zrobiliśmy portal, znaczy Ula tam zrobiła portal e, i sobie polecieliśmy po prostu tym portalem i, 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 tak, i tak to było. Gdyż nasze poszukiwania na dwugodzinnym live'ie skończyły się niczym, tak. <laughs> Dobra, już mamy tutaj ziemię, także prawdopodobnie tutaj będzie wyjście. Tych drzwi już tutaj nie potrzebuję. Także sobie pokopiemy. Chyba że to fake trawa. I... <laughs> O! Z chwilę miałem rozkminać, czy jestem w miejscu, gdzie zaczynałem grę. Kordy, no tak. Gdyby nie to minus dziewięćset, to, to, to by się zgadzało. Dobra. Tutaj mamy wyjście. No fajnie, myślałem, że gdzieś wyjdziemy bliżej domu czy coś. A nas tutaj pakowali w jakieś niezłe bagno. Nie wiem, gdzie jestem, halo. Zazwyczaj jak się tak wykopuje, to to wiem wszystko. Czyli musimy pójść na jakiś wysoki punkt, tak? A tam będziemy wiedzieli wszystko. Wysoki punkt i będzie gitara. Widzę, że mamy tutaj e, dżunglę kawałek dalej. To jest mesa. Dobra. I tutaj mamy nasz domek, świetnie. No to w sumie tak, no daleko nie zaszedłem, ale kurczę. Że trafiłem. Może tędy nie schodzić, co chciałem. Ale że trafiłem na wodę, to beczka. Dobra, no ale w razie W. Wiem, gdzie mogę schodzić tam do jaskini, żeby coś tam dalej kminić, ewentualnie pójść gdzieś, gdzieś w inne miejsce i kminić. Dobra, tu nam troszeczkę urosły nasze rzeczy posadzone. Fajnie, fajnie. Robi się nocka. Lepiej się przespać. Krówki już urosły. Nice! Rosnąć, rosnąć. Dobra, jest nasz domek, można się kimać. Kimamy, kimamy! Dobra. Powrót do domu, zawsze fajny, zawsze na propsie. Nic mi się tutaj nie zrespiło, elegancko. Dobra, tutaj doładowywałem węglem, tak. Tutaj mamy po sześć węgla, trochę mało. Ale że węgla teraz już mamy zdecydowanie dużo, to... O, patrzcie, jaki... Pra, prawie, że idealnie. Dobra, myk, myk i myk. Picobello. Picobello. Hmm, czekajcie, no ja coś mam tutaj flashbacki z Wietnamu, że chyba stone'a kiedyś tutaj przepalałem. Tak, przepalałem, to może będę mógł skminić ten piecyk lepszy. Dobra, ale póki co. Póki co. Jak mamy trzy piecyki, Trochę nie do końca tak to chciałem, ale będzie mi się tutaj w miarę równo teraz e, przepalało. To sobie zaraz coś tutaj e, rozkminimy. Wreszcie jakieś ubranko, żeby gdziekolwiek pójść. Żeby nas nie, nie zaciukali. Bo by było niefajnie, jakby nas zaciukali. Dobra, aha, bo ja tak, bo ja stone'a przepalałem, żeby tutaj ogarniać, żeby tu było tro-, troszeczkę ładniej w naszym mini magazynku. Dobra. Mhm. Tutaj są jakieś takie bloczki typowo. To możemy powrzucać. Andesyt, stone. A to niech będzie sam stone. Dobra, tutaj damy andesyt. Tutaj kobla możemy dać, proszę bardzo. Dobra, co my tutaj dalej mamy? Tutaj mamy sprawy jedzeniowe. To nie... Czy jedzeniowe tutaj? No to możemy dać. Czemu nie? Czemu nie? Tutaj mamy jedzonka, tutaj mamy drewienka, także mogę drewienka odstawić. Dobra, gituwa, gituwa. Co tutaj mamy? Eee, dobra, takie rzeczy. Ja się muszę popatrzeć, bo tro-, trochę nie grałem. Dobra, tutaj możemy dać jakieś faktycznie z mobków itemki. Why not? Why not? Why not? Why not? Myk, proszę bardzo. Dobra, mam dwie siekierki, to w sumie dajmy tutaj tą nieużywaną. Nice. Tutaj drzwiczki to również możemy postawić. Na tripa sobie mogę zabrać. Magma block to dajmy do bloczków. Dobra, mam gdzieś skrzynkę na... Co to jest? Te rzeczy. Nie mam żadnej skrzynki na jakieś węgle i te inne sprawy. Okej. To jak nie mam, to mogę tutaj dać. Tak wiecie, na środku. Idealnie. A, akurat lapis lazuli. E, żelazo później wstawimy, o ile mi coś zostanie tego. E, a Raw Copper niech sobie siedzi, to zaraz go damy. O. Do przepalenia, niech się robi. I dobra, let's crafting. Dobra. Już się czuję trochę bezpieczniej, tak. <laughs> Tak troszeczkę. Buty mogę sobie jeszcze zrobić. Mam buty. Wait. Mi zabraknie to. O, come on. Ustawione. Dobra, ja tutaj jeszcze się przepali siedem. Dobra, siedem się przepali. Dawać mi spodnie. Dobra. Myk. No i na wszystko mi styknęło. Elegancko, elegancko. Dobrze jest. Tutaj będą ubranka wyżej, jak to są narzędzia. E, no i co? No mogę sobie kilof zrobić. To nawet i dwa zrobię sobie kilofy. Why not? Why not? Wszystko wiecie, się, się przyda. Dobra. Będzie, będzie, będzie. Łóżko mam ze sobą, wiadomo. Żeby się przekimać w razie W. Mhm. Chlebek jest, właśnie jedzeniowe sprawy. Nie no, trochę mam tego tutaj. Fajnie, fajnie. E, a jeśli chodzi tutaj o jedzonko, dajcie mi to, to sobie jeszcze, jeszcze krówki rozmnożymy bardziej.
Tak, ma schody, a wziął się, kurczę. Rzucił. <laughs> Dobra, podejdźcie, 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 podejdźcie. Robimy nowe miksy, nowe miksy na osiedlu. Myk, proszę bardzo. Wszystkie chyba zostały złapane. Okej, no i fajnie. <laughs> Elegancko. Trzyma ciągle z craftingiem w rączce latam. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ziemniaki, a to sobie posadzimy, a nie przepalimy. E, dobra, trzynaście żelaza mam jeszcze. No i fajnie, no i fajnie. Dajmy tutaj niżej. Picobello. Także secik mam, secik mam. Już się czuję troszeczkę bezpieczniej. W sumie wiecie co, jak mam jeszcze żelaza, to zróbmy sobie sobie mieczyk po prostu. Jeden mieczyk. Wiem, że siekierka mocniejsza, ale ja tutaj tak wolę. Myk. Przecież się nie mógł postawić ładnie, bo, bo, bo jak to tak? <laughs> No ładnie, no ładnie. Dajcie mi te ziemniaki, ja je posadzę od razu. Pyk, pyk, pyk. W naszym póki co miejscu na te rzeczy. A trzeba będzie jakąś faremkę zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Okej, może woda tutaj będzie nam ładnie nawadniała. Będzie gicior. E, dobra, tarczę może bym sobie zrobił. To... Jesus. Czekaj, nie jedz tego jeszcze. <laughs> A się wpakowałem. Miałem tu jakieś wyjście takie normalne. Aha. Zombiaka słyszę. No jest tu zombiak, jest, jest. Chodź, dasz marchewkę? Czy to już nie te czasy? No, no nie dał, ale dał expa. Dobra. Zróbmy sobie tutaj wyjście. Myk. Dobra, parkour. Wiecie, jakby coś się tam zrespiło, to żebym mógł wyjść stamtąd. <laughs> A nic za mną nie pójdzie, co nie? Dobra. Gites, gites, gites. Co tutaj mamy jeszcze obok? Nie mamy, kurde, tam te świnki bym zgarnął, ale nie mam jak, no. Bym musiał chyba jak w jakiegoś tripa pójść na jakieś wioski i poszukać marchewek czy coś innego. I bo, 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 bo inaczej może być ciężko naprawdę z tym. Jakieś też buraki pozgarnąć, te inne. Chociaż czekaj, zobaczę, co my w ogóle mamy w tej, tej skrzyni jedzonkowej. Nie no, lipa, lipa straszna jest tutaj. Dobra, to nam się bardzo fajnie już dopala. Dobra. No tutaj wszystko zabieram, tak. Okej.
Czekajcie, tarczę robiło się e, z drewna, tak dookoła praktycznie. Czekajcie, na ślepo, nie pamiętam. Nie pamiętam craftingu, ale... Myk. Dobra, jest. <laughs> Pamiętam crafting jednak. Dobra. Mamy to. Mam tarczę. Teraz to już w ogóle, kurde. Nic mi nie podskoczy. Chyba że creeper na plecach mnie wysadzi. To, to, to wtedy faktycznie coś się, coś się może złego odwalić. No i dobra. To co? Wypadałoby w tripa jakiegoś tutaj ruszyć. Dobra, kordy sobie zapisałem. Wiem, że już pewnie zapisywałem milion razy, ale no. Minus jeden, jeden, siedem. Minus jeden, jeden, siedem, pięć, tak. I dajmy minus trzydzieści jeden. Sobie na czacie napiszę. Gdybym... A, coś mi taka wpadło. Gdybym jeszcze dzisiaj tutaj wracał. Damn it! Jakim cudem siedzicie przy kompie i coś do oka wpada? Halo. Jak to się dzieje? Dalej to siedzi, ale już mnie nie atakujesz, tak? Ale kurde. No halo, nie? Bez przesady, bez przesady, ja tutaj mówię. To się wyprawia, naprawdę. Idę jeszcze do tych kolegów, może oni mają, ale ukrywają coś przede mną. Wiecie jak jest? Ale oni wyglądają na takich cwaniaków tutaj, kurde. Siedzą w zagrodzie tam pozamykani. Nie wiem po co, nie wiem dlaczego. To jest dziwne. To jest dziwne. Kota macie, będę mógł wam kota zabrać. Coś mi się tak wydaje. Może nie tutaj wcześniej sianko mie miele, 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 to im po pozabierałem. Hm. Takie życie. <clears throat> A co, tak bez farmy całkiem? Oni składają modły do tej krowy tutaj, której już nie ma zresztą. Sami się tutaj... Nie, jest ta krowa jeszcze. Wiecie, ale wy to jesteście udani, naprawdę. Udane typy, jak nic. Daj to. Okej. Okay. Krowy wam rozmnożę, co? Proszę bardzo. Proszę bardzo, wasze modły zostały spełnione! Uuu. <laughs> Schowam to. Pyk, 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 pyk. No to co? Lecimy stąd. Lecimy w tripa, słuchajcie. Let's trippin'. Nie wiem, jak ja wrócę szybko do domu. Nieważne, nieważne. To jest ten moment, kiedy fajnie byłoby mieć elytrę, której nie mamy. Naprawdę. Owieczki mać, nie zabijam wam, bo może uda mi się je zgarnąć później. Do siebie i coś z nimi porobić. Chyba że nie przetrwam tego tripa, to nieważne. Osiołek! Nawet dwa osiołki. Jesus. Chyba w tę stronę nie biegliśmy, co nie? Bo już tak nie pamiętam w sumie. Kurde, tak to jest, jak się ogarnia parę Minecraftów na raz. <laughs> Nie pamięta się, z której strony się przybyło tutaj. No ale zresztą jak zobaczę nagle jakieś przełamanie w terenie, takie myk, że zmieniony world generator, to znaczy, że... Że to to. Ale to jest dziwna ścianka taka jakby. Ty. Mm, macie kuraki. Kurak, kurak, daj jajo. Dwa jaja by się przydały. Myk. Dobra, idę spać. Może mnie nie zjedzą te moje zwierzaki tutaj. No byłoby smutno. Respawn point set. Myk. Niech i będzie respawn. Halo, psy się drą za oknem. Dzikie pimpki atakują. <laughs> Ej, wait, w sumie krowy mogłem ubić. Już mi żadna inna krowa na świecie niepotrzebna, która tutaj biega. Mogę je wyrzynać do woli. Łehehehe. Tu macie więcej kuraków. Siema, daj jajo. A ty co? No, to też jest ten świecący squid. Dużo ich. Myślałem, że jak dodadzą, to wiecie, to tak, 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 taki rzadki, to będzie mobek jakiś, kurde. A tu nie. To będziesz widział częściej niż normalne squidy. Ciekawe te jaskinki tutaj. Myk, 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 myk. Póki co żadnego tutaj crasha terenu nie ma. Chociaż tutaj. Tak, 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 coś się tutaj zmieniło, nie? Dobra, czyli mnie tutaj inaczej mówiąc nie było. Możemy lecieć dalej, to jest. Lecimy, let's do this. Jakaś rybka na później. Myk. Ach, dobra. Aż głupio tak płynąć i, i rybki nie zgarnąć, nie? O, ho, ho, ho. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, ja tu tripa robię na cały odcinek. Po żelazo. O, jeszcze mi się wykopać nie chciało. A to kurde pod ręką było praktycznie. <laughs> Dobra, zgarnięte. Zgarnięte, porobione. Myk. A właśnie, jeśli korzystacie z Multi M C, taki launcher do Minecrafta Premium, to widziałem dzisiaj, że dodali już te wersje eksperymentalne, także już nie trzeba kminić tym sposobem, który nagrywałem filmik, tylko normalnie idzie wybrać te wersje nowe. Wcześniej właśnie nie było, jak sprawdzałem, ale już są. Kolejna mesa, ja pierdzielę, no. Naprawdę, nie? Ile tego? <laughs> Dużo, najwyraźniej. Na tych mapkach. No cóż, mogę pójść poszukać jakiejś sobie skrzyneczki z zestawem. Jak tu już jestem, nie? Myk. Dobra, zjedzone. Coś ciekawego znajdziemy tutaj, tak na wierzchu? Czy tak niezbyt? Tylko chciałem wioskę, trafiliśmy na pustynię. Jeszcze bez wioski na dodatek. I tu jest otwarte morze. Lub ocean, nie wiem. Nie wiem, jak traktować to w Minecrafcie. Ocean. Ocean, tak, tak, bo tutaj był Ocean Update. Dobra, to ocean, to trafiliśmy, halo. Dobrze, tutaj tak chcę przejść tam troszeczkę dalej, bo coś, coś widziałem, jakby mi się w terenie ładowało. Ale nie. A, tutaj coś jest. Tutaj coś, coś, coś jest. Tutaj mają prezenty dla nas. Dobra, gites. Wii. Dobra, lecimy. Lecimy, zapas T N T będzie nowy. <laughs> Chociaż tyle z tego wszystkiego. Jakby to wybuchło, to bym się wkurzył. Szczerze. Myk. Dobra. T N T zgarnięte. Świetnie. Dobra. Uuu, złote jabłko. Nice. Nice, żelazo trochę. Kości. W sumie czemu nie? Dużo ich jest. Piasek. Why not? Tutaj również złota mamy sporo. Dobra. O, czemu nie? Uuu. Enchantowane złote jabłko. Nice. Zbroja dla konia, fajnie. Bierzemy konika, a, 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 a tym gardzę. Dobra, to jakieś tam itemki poleciały. Fajnie, fajnie. What? A hell? Ja pierdzielę! Co? Co się wydarzyło, ja się pytam. Halo.
Idę stąd. Idę. Ja pierdzielę, dwa serduszka mi zostały. Jakbym szedł bez zbroi, to byłby rip. Kompletny. Ja pierdzielę. Naprawdę. A nawet to było takie szybkie, takie, takie, może nie, że szybkie, bo to było wolne, bo miałem czas, żeby zareagować, ale nie zareagowałem, bo, bo normalnie byłem w szoku. Tak, to, ale co, co się dzieje? Takie, takie wiecie, takie what the hell? Uff. <laughs> Ja pitole. Naprawdę. Co to było? <laughs> Masakra. Sma świnka. Jak to się wydarzyło? Dobra, zostań sobie tutaj. Mamuśką, nie będę taki. Idziemy dalej. Ja pierdzielę, naprawdę. Co to było? Co to było? I dlaczego? <laughs> Dawaj mi to. Potrzebuję drewna, łódkę sobie zrobimy. Na tripa dalszego. Make. No ja pierdzielę, się nie spodziewałem dzisiaj takich atrakcji turystycznych. A to proszę bardzo. Dobra, wiecie co? Tak właściwie... Hmm. Wywalmy parę rzeczy. Nie, to był zwykły piasek, halo. Tylko go nie wyrzucaj. Żeby się przydać do czegoś. Sandstone'a chcę wywalić. Pup, pup, pup. No, płótkę też wywalę, po co to komu? Nasiona też, będę chciał, to sobie zbiorę. <laughs> Dobra. Motyki teraz nie potrzebuję. No to co? No to kurde łódeczka. I płyniemy w tripa. To mnie interesowało. Czemu tutaj tak bloczki, tak po prostu. I to jeszcze latające bloczki. Uuu, co jest? Było dziwne naprawdę. Okej. Porąbane, porąbane. To co, płyniemy odkryć nowe lądy. Nowe lądy, tutaj nic nie ma. Także, także, także no, zobaczcie, zobaczcie, magia. Ej, jaka faza, zobaczcie, jak ten teren się tutaj zrobił. Taki, taki na stoł, nie? Tak jakby, wie, wiecie, tak podpływacie i kurde, nie wejdę. I to tak celowo? To w nowym update'cie weszły takie nowe wyspy? Czy tak zaczynają? Ej, kozak to wygląda, zobaczcie. Ty. Nice, taka wyspa. Hm. Fajnie, fajnie, naprawdę. Elegancko to wygląda.
No i tutaj gdzieś, gdzieś dopływamy, gdzieś dopływamy. Widzę pszczółki. Pszczółki, a tam widzę dosyć ciekawe, ciekawe rzeczy się wygenerowały. Także zajdźmy. Myk. Zgarnijmy łódeczkę. Łódeczka, łódeczka. Kolejne miejsce, nie? To, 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 to jest wszędzie. Dobra, ale wy owieczki już niestety nie macie taryfy ulgowej. Myk, podbijamy nowe tereny. Jak wikingowie, myk. Na owieczki. Dobrze. <laughs> Tak się to robi. Oj, świnki. Macie małą świnkę, bo jak nie, to macie przypał. Mała świnka ratuje świnki. Ale nie macie, no to wikingowie. Myk. Proszę bardzo. Woo! <laughs> Porobieni. Porobieni jak nic. Ale no co, no, kurwa, no, moje jedzenie się przyda, nie? Mamy jakąś, jakąś kopalnię na widoku. Nie no, jaskinię, nie kopalnię. Dobra, kopalnię to my moglibyśmy nam zrobić. Dobra. Dalej, dalej żadnej wioski. Prawda by się przydała. Tam się robi nocka powoli. To jest kolejna wyspa jakaś. Dobra. Hm. Widać, że się trochę World Generator zmienił w międzyczasie. No nie, nie mogę iść spać. Halo. Myślałem, że to będzie idealna pora. Przed popłynięciem tam na wysepkę. No, come on, dawaj. Okej. No to ja sobie zjem. Rozumiem, że jest głodny. Tak, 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 trzeba to rozumieć. Jeszcze jesteś głodny, dobra. Ej, goddammit. Nie wiem. Trole jedne, no. Co tam jest? A, Rafa, o! Ale. Dobra, teraz, teraz na pewno. Idziemy w spanko! Myk! Dobra. Mamy to. <laughs> Uuu, ała, kurde. Się udało postawić i oberwałem. Dobra, zanim wejdę na wysepkę, to sobie popłynę tędy. Zobaczyć co i jak. Co jak, co jak, co jak, żeby znowu się nie okazało, że to jest jakaś mała wysepka, że na nią wejdę i wyjdę, nie? <laughs> Ale z tego co widzę, tutaj zaczynają się jakieś większe obszary nam generować. Że bardzo fajnie. A! I musiałbym płynąć bo rzeka. Ha! I myk, tu was mam. Tu was mam.
O, tam jakieś wielkie góry. Kurczę, no. Bo chyba ta wioska to będzie niezły challenge dla mnie, coś mi się tak wydaje. A wciągnie nas? Nie? Okej. No dobra, to ja, to ja wysiadam. Wysiadamy! Myk! Zobaczmy tutaj, co tam się pojawi za zasłoną. Huhu. Kolejna rzeka, kolejna mesa. Duża, duża góra. Wygląda jak, jak nasz spawn. Nie, dobra. Bez kitu myślałem, że to jest spawn przez chwilę. Bo tak to podobnie <laughs> wyglądało i taki, takie by było, nie no halo, ja cały odcinek nagrywam i wracam, ale to by było złe. Naprawdę, to by było ultra złe. <laughs> Dobra, słuchajcie, dalej sobie polecimy w kolejnym odcinku, także ja teraz wam bardzo dziękuję za oglądanie, jeśli ten odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dzięki wielkie za to i do następnego, na razie, cześć, żółwik, yo, wow.